A czy ty już płynąłeś po Białej Przemszy, powiedz?
A płynąłem i to nieraz, jedynką i dwójką.
Ale jako mały dzidziś, teraz to już jesteś chłopak.
Tak, jako chłop.
Taki duży. Jako chłop jeszcze nie płynąłeś, tak? No dobra. To jest kajak Oskara i mój. Po atrybutach poznacie, który jest mój, a który Oskara. On jest hop, ale jeszcze nie pełną gębą.
Płyniemy w doborowym towarzystwie, jest piękna pogoda, cieplutko.
To jakieś konkrety? Krzysztof reportażysta, zobaczcie, on tu ma atrybuty. Możecie się spodziewać dobrej reżyserii, pięknego scenariusza, dobrych ujęć. To wszystko zobaczycie w niedługim czasie, co tu się będzie działo, tak o, reportażysta.
Do przodu żyj, z wesołą miną spotykaj swój kolejny świt, by szybko dzień
Pajacyk, pajacyk. No bardzo ładnie. Świetnie to robisz, tylko mało intensywnie.
przenikliwa myśl daba, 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 da barwę twoim dniom, więc już od dziś
Nie może wytrzymać. No i ewidentnie go nosi.
marzenia najbarwniejsze miej. Do przodu
Żeby ci nie pękło coś tam, strzeli ci i popłyniesz.
mnie na swej.
No.
A ja już o to się postaram ze wszystkich sił, byś kolorowo żył, byś kolorowo żył.
Pokaż ptaszka, pokaż jeszcze raz ptaszka. Ptaszek, ptaszek, o, tak, tak. A jeszcze pokaż orła teraz pokaż. Zrób orła. O, to była wrona. Czarna wrona.